Dzień dobry. Dzisiaj dowiemy się, w jaki sposób można zdrowo sprzedawać warzywa i owoce lokalnie, w jaki sposób tutaj gospodarstwo Trus-Ekko oferuje w nowoczesny sposób produkty swoje lokalnym klientom oraz jak później zdrowo przy okazji AgroEcyProtec można produkować właśnie warzywa i owoce. Dzień dobry, Mirosław Maziarka. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Wodzisław Śląski w gospodarstwie Trus-Ekko. Pani Barbara i Mirosław Oślizło oraz córka Agnieszka, tak?
Najmłodsza córka.
Najmłodsza córka.
Córek jest kilka, ale najmłodsza.
No to pięknie. W gospodarstwie tutaj powiedzcie mi, wy uprawiacie już od dobrych paru lat, jakiej, na jakiej powierzchni warzywa i owoce?
Znaczy dobrych paru lat to, to za mało powiedziane, bo tradycje truskawki u nas to już jest pięćdziesiąt lat. Ja się urodziłem w truskawkach, dlatego no, kontynuujemy te już pokoleniowe yy, tradycje.
Pokolenia na pokolenie.
No, dzisiaj gospodarujemy na pięćdziesięciu hektarach, ale uprawiamy też uprawy typowo rolnicze, kukurydzę, zboża, żeby mieć, być samowystarczalnym, samowystarczalnym pod względem słomy, żeby było odpowiednie zmianowanie, przedplony, biomasa i tak dalej, i tak dalej. Ale stricte utrzymujemy z samych upraw ogrodniczych gdzieś około dwudziestu pięciu hektarów na dzień dzisiejszy utrzymujemy. Oczywiście prym wiedzie truskawka, ale jest też sporo arbuza, jest borówka amerykańska,
Szparagi zielone.
szparagi zielone, mamy dwa hektary zielonych szparagów własnych polskich, zupełnie też inna jakość towaru, zachęcam do spróbowania.
Z warzyw co uprawiacie?
Mamy pomidory gruntowe, mamy ogórki wspaniałe gruntowe do kwaszenia, jagodowe, maliny, agrest czerwony zasadzony też jest czerwona porzeczka jeszcze od dawien
Jagoda amerykańska.
Czyli w zasadzie dużo.
czasów. Tak, żeby był, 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 były atrakcyjne zakupy u nas bezpośrednio w gospodarstwie. W tym kierunku idziemy. A tu, tu jest pion sprzedażowy właśnie, także może one <laughs> tutaj więcej.
Tak. To zaraz się, zaraz się zapytamy. Właśnie, bo przyjechaliśmy tutaj, bo tutaj dwie ciekawe rzeczy. Pierwsza sprawa to tutaj za mną stoi owocomat, który wdrożyliście kiedy?
W zeszłym roku.
W zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Tak.
Ale powiedzcie mi tak, no bo wy sprzedajecie głównie tu na lokalny rynek, Wodzisław Śląski, tak?
Tak, tak.
I dlaczego postawiliście ten owocomat tutaj?
Żeby uzupełnić sprzedaż w godzinach, kiedy mamy zamknięty sklep, taki sezonowy tutaj.
Bo wy macie swój sklep, tak?
Tak, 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 sezonowy sklep tutaj przy gospodarstwie. W niedzielę, kiedy klienci bardzo chętnie chcą sobie na przykład truskawki czy maliny do lodów kupić, a wszystko jest pozamykane, więc my tutaj się staramy uzupełniać ten owocomat na bieżąco.
E, Poza tym czasami zdarza się, że w godzinach wieczornych, nocnych wracają z pracy, też korzystają z tego owocomatu. Obserwujemy, że przez noc potrafi cały owocomat się zniknąć, także generalnie em, jest to ukłon do naszych klientów, którzy nie mogą przyjechać w godzinach otwarcia sklepu, ale też dla nas, że po prostu możemy wykorzystać ten nasz towar w, w pozostałych godzinach.
To pięknie. Czyli to jest jakby taki trochę, można powiedzieć, dodatkowy dochód, który by wam zniknął, tak?
Tak, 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 dokładnie tak jest.
I na pewno też wartość marketingowa, to jest nasza wizytówka.
No to fajnie. I to jest tutaj, bo to jest przedmieście Wodzisławia Śląskiego, tak?
Tak.
Tak, to są obrzeża, takie zielone, zielone tereny. Już można powiedzieć Śląska. Tu odtąd w kierunku południowym już jest tylko i wyłącznie zieleń. Nie ma żadnych zakładów produkcyjnych, nie ma.
Mhm.
Tu już są naprawdę płuca, płuca południa Polski.
Mhm. E, skoro wy lokalnym e, klientom tu do sprzedajecie, e, to musicie też dbać, żeby te owoce, warzywa w zasadzie były bez pozostałości. Czy ekologiczną produkcję prowadzicie, czy jaką, jak to wygląda u was?
E, To znaczy staramy się, aby nasze produkty były jak najbardziej e, zdrowe i mm, dla klientów e, jak gdyby e, miały najmniej pozostałości środków jakichś tam e, chemicznych, czy pestycydów, czy metali ciężkich. E, Bardzo często zdarza się, znaczy jesteśmy mm, często kontrolowani przez różne instytucje, także sami też e, idziemy w tym kierunku, badamy nasze, nasze produkty. Ostatnio mieliśmy e, badaną produ- naszą borówkę amerykańską, którą mamy w uprawie ekologicznej. E, Jest wynik pozytywny, to znaczy zero pozostałości jakichkolwiek, e, jakichkolwiek środków chemicznych, pestycydów, metali ciężkich.
Gratulacje.
Także potwierdziło się to, co my robimy właśnie dla ludzi, żeby było jak najmniej chemii zawartej w tych naszych produktach.
To fajnie. Młode pokolenie zajmuje się sprzedażą, tak?
Tak.
No i jak, jak, jak odczucia, bo to w sklepie wtedy, nie, nie w owocomacie, bo tu sam się sprzedaje, tak?
Mhm. No, tak.
I, i, i jak tam odbierają? Są już stali klienci, czy to...
No są stali, są tacy, którzy dopiero odkrywają to, co mamy tutaj i nawet tacy mieszkańcy, którzy mieszkają w Wodzisławiu od wielu lat, to dopiero teraz dowiadują się, że mamy różne owoce, nawet i truskawki, i borówki, i maliny, i arbuzy właśnie.
Tak? Bo właśnie słyszałem, że młode pokolenie też troszeczkę promuje to na Facebooku, tak?
Tak, dokładnie. I na Instagramie.
I dzięki temu też można wychodzić na... Czyli lokalnie można też działać nowocześnie, tak?
Tak.
No to fajnie, fajnie. Czyli to już jeśli wy no, dwadzieścia hektarów warzyw i owoców jest co roku uprawianych, tak?
Tak.
No to jest tego trochę i wy to w zasadzie na, na giełdy nie jeździcie, tak?
Nie.
Nie.
Unikamy rynków giełdowych.
Czyli wszystko jest bezpośrednio
Staramy się nasze uprawy szyć na miarę, czyli na miarę potrzeb naszych klientów, które z roku na rok są coraz to większe.
właśnie. Tak, i słyszałem właśnie, że też wprowadzacie też samozbiory. Jak to wygląda w tym roku?
No to oferujemy, otwieramy pole dla naszych klientów, po prostu dajemy im koszyczek i chcemy, żeby sobie sami zobaczyli, jak się zbiera truskawki, jak one rosną, żeby też pokazać młodszemu pokoleniu, jak to wszystko działa i żeby no, jednak zrozumieli, że to i te truskawki nie jest tak łatwo do zbierania i też jak sobie sami nazbierają, to inaczej się na to też patrzy.
No i jak to w tym roku wyszło Wam?
Znaczy, przyjęliśmy bardzo liberalny system tego. Zbieramy codziennie po szesnastej do, do, do dziewiętnastej. Wtedy Agnieszka miała wagę na, na polu. Ludzie zbierali, wracali z pełnymi do auta. Tu na tej drodze, na której teraz stoimy, w zasadzie nie było miejsc parkingowych, był, był sznurek. Musimy w najbliższych latach poprawić ten, ten stan i, i, i przewidzieć więcej po prostu miejsc parkingowych. Natomiast y, mamy dokumentację zdjęciową zrobioną z tego, te miny uśmiechniętych dzieci, całych rodzin są po prostu bezcenne.
A okej, no to, to były truskawki, bo ile Wy macie tych hektarów?
Tak. No, truskawek owocu, owocującej zawsze około dziesięć hektarów sta, stajemy się utrzymać.
No to tego jest trochę.
No, w, w dobie dzisiejszego braku rąk do, do zbioru yy, od lat już bazujemy na, na, na zawodowych zbieraczach po prostu z Ukrainy, ale no, oni się już też kończą trudno i dostępni.
Kończę. Jest coraz większy problem.
Będzie coraz to gorzej, coraz więcej. W zeszłym roku testowaliśmy pracowników z Filipin. Nie bardzo nam ten, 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 ta próba wyszła, że tak powiem. Także no nie ma się co łudzić, że, że, że będzie lepiej.
Że będzie lepiej.
Na pewno nie będzie. Także trzeba, trzeba gospodarstwo trochę przekonwertować do nowych, nowych warunków, jeszcze bardziej rozłożyć planowanie w czasie, tak żeby te kilkanaście osób po prostu mogło wszystko zebrać na czas i w dobrej jakości yy, przedstawić to do, do, do sprzedaży.
Tak. Tak. Okej, no to w tym odcinku mówiliśmy właśnie o takim nowym podejściu do krótkich łańcuchów dostaw bezpośrednio od producenta do klienta.
Tak jest.
A w następnym porozmawiamy już z Mirkiem bezpośrednio, jak to jest w polu, jak można produkować zdrową, zdrowe warzywa i owoce. Owoce.